Unboxing. Hello, hello moi kochani, witam was serdecznie tutaj hantaa, kolejny unboxing. Niestety w lipcu ten unboxing wypadł na sam koniec lipca. No, akurat jest dwudziesty ósmy, jak to nagrywam. Mam nadzieję, że uda się jeszcze dzisiaj puścić ten film. Straszna historia, bo najpierw w ogóle Pixel-Box bardzo opóźnił, widziałem wysyłki. W końcu jak to do mnie trafiło, to powinna być paczka chyba w poniedziałek, a mamy dzisiaj piątek, jakoś tak. Dlatego, że paczka... Ym... Paczki są adresowane jeszcze na mój stary adres zamieszkania, tam gdzie mieszka moja mama. I wszystko by było ok, gdyby nie to, że wiadomo, tam nikogo nie ma podczas dnia, tak samo jak zresztą tu, więc ja sobie zawsze robię przekierowanie paczki do pracy i w pracy sobie ją odbieram. Czasem to przekierowanie paczki yy, działa w sposób następujący, czyli ja sobie mogę pisać, a kurier i tak nie dostaje informacji o tym, że, że jest przekierowanie. W każdym razie yy, kurier zostawił paczkę u sąsiadów, no i trochę trwało, zanim udało mi się ją stamtąd yy, odzyskać. Yy, ale jest już Pixel-Box, jak więc niestety na koniec miesiąca. Tematem tego... Yy, wow, kolor się zmienił. <laughs> Taki ciemny niebieski teraz. Yy, tematem na ten miesiąc yy, jest yy, D C Universe, jeżeli dobrze pamiętam. Yy, bardzo fajnie, bo już był Marvel, teraz D C. Ja D C też lubię. Ogólnie te filmy w D C wcale nie są złe. No dobra, nie, okej, Suicide Squadu nie oglądałem, ponoć jest beznadziejny. Man of Steel też nie jest najlepszy. Ale hej, <laughs> Batman versus Superman, który jest naprawdę fajnym filmem. Wonder Woman nie, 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 nie udało mi się jeszcze obejrzeć. W każdym razie no zupełnie są te filmy inne od Marvela. To nie jest tak, że o, Marvel ma fajne filmy, D C chujowe. Nie, po prostu ma inne te filmy. W każdym razie odpakujmy. O, no i proszę bardzo... Y nie oglądałem, ale proszę bardzo, dostałem figurkę Wonder Woman. I to bardzo dziwną, bo taką prześwietloną. Nazywa się X X-Ray. Justice League of America. Wonder Woman, no fajnie, tylko dlaczego ona musi być taka prześwietlona? Why? Kto to wymyślił? A, jak to się w ogóle otwiera? Czy to jest, wiecie, coś na zasadzie o, yy, chcieliśmy wam pokazać, jak, yy, jakie szkielety mogą mieć ci superbohaterowie i tak dalej. Po czym taka Wonder Woman ma zwykły szkielet, nie? <laughs> Jak ja to mam wyciągnąć stąd? O, dobra. Na siłę, po prostu na siłę. Nie dokładałem sobie tu żadnego światła, ale mam nadzieję, że to światło takie poranne, bo jest siódma trzydzieści, jak to nagrywam, że to światło poranne po prostu za-, zrobi robotę. Proszę bardzo, tak wygląda. Nawet te, no to jest winylowa figurka, więc jest miękka. Nawet tutaj ma e, ten swój złoty sznur. Co to za pomysł, żeby szkielety ludzi pokazywać? O, proszę, jest szkieletowa część i jest normalna część.
Można zobaczyć w tym momencie, wiecie, że, że jak jest klatka piersiowa i, i jak są piersi, to że no to jest tylko tkanka tłuszczowa w sumie i skóra, więc no... W ogóle <laughs> fajne, bo to przyszło w czymś takim od przodu, czyli teraz to wygląda jak w karbonicie zamrożona. A, walić to pudełko, kurde, na razie rzucam tam wszystko. Eee, dalej mamy, tutaj mamy koszulkę, to na koniec. Tutaj mamy powiedziane co i jak. <laughs> Proszę bardzo, jaki fajny Batman. Taki styl retro indie, bo to nie jest styl starych gier, tylko to jest styl nowy, który na retro jest stylizowany i ktoś mi pisze es em es-a. Ania, czy udało mi się wstać, ale nie będę tego odbierał, bo mam mało czasu. E, więc to jest naklejka z tego tematu. Tu jest jeszcze badge, to jest taki sam, okrągły. Więc to sobie na razie odłożymy. Mm, figurka niech sobie może stoi tutaj gdzieś. Okej, co to jest? Superman Poncho. <laughs> Co? Czy to jest płaszcz przeciwdeszczowy? Taki, wiecie, yy, taki fo- foliowy worek po prostu. Jedziecie na festiwal, tam w sumie nie bardzo co jest, wszyscy pod namiotami czy, czy coś. I nagle się okazuje, że zaczyna deszcz padać. I nagle się znajduje ktoś, kto ma w ofercie, kurde, takie worki foliowe, które można na siebie założyć i one robią nam za płaszcz przeciwdeszczowy. I na to wygląda, że to właśnie jest to. <laughs> Proszę bardzo, jak ładnie wyglądam. <laughs> Jej, jestem worek foliowy. <laughs> Chyba wyglądam jak, jakbym teraz był śmieciem. <laughs> Nie no dobra, jest, jest Superman, jest Superman, wszystko fajnie. No, e, co ja teraz z tym zrobię? Jak to ja, jak, jak, gdzie ja to położę, jak ja to zapakuję w tym momencie? Ale wiecie, to jest dokładnie taki sam materiał jak worki na śmieci. <laughs> Okej, zobaczmy dalej. Build your own Batmobile. Batmobil to jest, ale to są, to są puzzle jakieś. Potrzebowałbym chyba noża, bo, bo trzeba tu jedną tą naklejkę przeciąć. Gdzie to jest? O, dobra. Coś tu na tym nożu było, on jest w ogóle brudny. Musi iść do prania. Używamy zmywarki, więc tak jakby się prało garki. Ja pierdzielę. Aha, i to jest po prostu karton ponacinany. Można dzięki temu stworzyć sobie, słuchajcie, Batmobil. To nic, w takim razie ja chyba faktycznie zajmę się tym odcinkiem po powrocie i przypuszczalnie nie widzicie go dzisiaj, tylko dzień następny, czyli dwudziestego dziewiątego, w sobotę, no może tak będzie lepiej. No w każdym razie y, mógłbym po prostu jeszcze nagrać wam to, jak to składam w jakimś timelapsie i, i sobie zobaczymy. No i dobra, to, to jest tutaj wszystko. No i zostaje jeszcze nam koszulka, która już widzę nie jest czarna, bo proszę bardzo, tu jest czarny kolor, to jest koszulka z Zeldy, a tutaj już widzę, że ta koszulka jest granatowa. No ale trudno, zobaczmy co na niej jest. Może Superman? Wow, proszę bardzo.
Jest Batman zmerdżowany z Jokerem. Oszalały Batman. Logo Batmana tutaj, to na dole, już jest bardziej stylizowane, mam wrażenie, na to logo yy, z nowego Batmana. Taki kurwa szerszy, no chociaż to jeszcze nie jest to, ale, ale już bardziej takie niż taki smuklasty Batman. No dobra, przymierzę i, i tyle. No i dobra, tak wyglądam. Koszulce Batmana, ba Batmana Jokera. Okej, dziękuję wam serdecznie w takim razie. To już tyle. To był szybki, dla mnie bardzo szybki unboxing. Zajął mi, no ale w sumie wszystkie zajmują mi jakieś dziesięć minut z nagrywaniem, tylko robię to ra raczej na spokojnie. A dzisiaj zapierdzielam, dlatego że muszę wyjść do pracy za dziesięć minut, <laughs> nawet mniej. Dobra, to tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia i zobaczenia w kolejnym unboxingu. Bye bye. To, co teraz będę składał, chcę wrzucić do unboxingu, tyle że w formie timelapsa.
All my bones are dislocated, I just keep on wandering along. Got this four-leaf clover, and since then I have been everything you want. Everything you got for me, and everyone we try to master.
Nareszcie, ja pierdzielę. <laughs> Udało nam się.
No.
Close the gate and buckle up, more gasoline is everything we want. And I will get my gun. Just let me hang around in the Surfer City.